Dzień dobry, dzień dobry. Moi drodzy, dzisiaj chciałbym porozmawiać z Wami o bardzo ważnej sprawie, a mianowicie o podejściu do rozwoju osobistego, ponieważ bardzo często spotykam się z sytuacjami, gdy coś, co tak naprawdę powinno temu rozwojowi służyć, w praktyce nieco go paraliżuje. Więc dzisiaj zastanowimy się, jak do tego nie dopuścić i jakie nietypowe sposoby rozwoju osobistego można byłoby wprowadzić w swoje życie. Ponadto Ove oraz ciekawostka. Nazywam się Mirosław Brejwo, jestem psychologiem, więcej o mnie na stronie brejwo.pl, a to jest 88. odcinek podcastu Psychologia, którą warto znać. Na początek dobra wiadomość. Partnerem dzisiejszego odcinka jest BookBeat, czyli aplikacja do słuchania audiobooków i czytania e-booków, w której znajdziecie bardzo dużo książek, które myślę, że mogą Was nie tylko zainspirować do rozwoju osobistego, ale ten rozwój też ułatwić, albo po prostu mogą zapewnić Wam sporo ciekawej rozrywki. Wśród książek, które tam znajdziecie, jest chociażby Mężczyzna imieniem Ove, Kod szczęścia czy Sapiens, czyli książki, które jeszcze dzisiaj nam się w naszym podcaście przydadzą. I oczywiście mam dla Was coś, co pewnie Was ucieszy, mianowicie jeżeli rejestrujecie się jako nowi użytkownicy na stronie BookBeat i wpiszecie hasło psychologia, albo po prostu skorzystacie z linku w opisie, to dostaniecie 20 darmowych godzin słuchania audiobooków, które możecie wykorzystać w ciągu 30 dni, więc sprawdźcie koniecznie, a my już przechodzimy do pierwszego rozdziału. Zapraszam.
Rozdział pierwszy. Rozwój bez rozwoju.
Nazwałem ten rozdział Rozwój bez rozwoju i chciałbym do tego tytułu podejść tak dwojako. To znaczy po pierwsze, żeby wskazać Wam, że czasem możemy mieć poczucie, że się rozwijamy, a w praktyce w ogóle praktycznie nie zauważać, nie wprowadzać żadnych zmian w swoim życiu. No ale z drugiej strony czasem możemy mieć poczucie, że wcale nie skupiamy się jakoś za bardzo na naszym rozwoju, a jednak może do tego rozwoju dochodzić i może on być bardzo efektywny i dla nas taki bardzo satysfakcjonujący. Więc zaczynając od tego pierwszego podejścia, to jest taka sytuacja, która zdarza się często i jest warta, myślę, waszej uwagi czy przyjrzenia się temu, jak to wygląda u was. Ponieważ często takim problemem z rozwojem osobistym jest to, że poświęca się na niego zbyt dużo czasu. Czy to możliwe? Pewnie, że możliwe, szczególnie wtedy, gdy skupianie się na rozwoju staje się takim celem samym w sobie, który nie przekłada się de facto na codzienne funkcjonowanie, albo pozostajemy zbyt długo w fazie przygotowawczej. Co mam na myśli? Mam na myśli sytuację, w której czytamy bardzo dużo różnych książek na jakiś temat. Oglądamy niezliczone ilości filmów, podcastów, być może chodzimy na jakieś szkolenia, kursy, więc poświęcamy bardzo dużo czasu na zdobywanie czy wchłanianie takiej wiedzy rozwojowej, ale jednocześnie nie dajemy sobie przestrzeni do tego, żeby tę wiedzę przetestować, sprawdzić, czy dane pomysły w praktyce mają rację bytu, czy mogą spowodować, że nasze funkcjonowanie stanie się lepsze. Bo to jest coś, na co warto zwrócić uwagę, że bez aspektu działania to tak naprawdę możemy chcieć się rozwijać, ale utkniemy w fazie ciągłych przygotowań. I to czasem oczywiście może wynikać z poczucia lęku, z nadmiernego perfekcjonizmu i jakichś porównań, to znaczy, że okej, jeżeli mamy się na przykład czymś zająć, czegoś nauczyć, to musimy być na bardzo wysokim poziomie, lepszym niż na przykład jacyś inni ludzie, którzy, nie wiem, zajmują się czymś od bardzo dawna. Tyle tylko, że w praktyce nie dajemy sobie wtedy przestrzeni do tego, żeby daną wiedzę sprawdzić. I to nie musi się tyczyć tylko i wyłącznie takich umiejętności, powiedzmy, związanych, nie wiem, powiedzmy z psychologią, typu jakieś umiejętności komunikacyjne, ale chociażby wiedzy związanej z naszą dziedziną. Czyli że możemy uczyć się, zdobywać jakąś nową wiedzę, ale nie sprawdzać jej nigdy w praktyce, to znaczy nie próbować jakichś nowych rozwiązań. Podobnie może być w różnych rodzajach hobby, to znaczy tak jakbyśmy sobie na przykład czytali bardzo dużo książek na temat, nie wiem, chociażby tenisa, ale w praktyce nigdy nie próbowali zagrać. Czasem ten perfekcjonizm może wiązać się też z tym, że szukamy najlepszych możliwych rozwiązań. Czyli to jest taka sytuacja, gdzie ktoś chciałby być skutecznym przedsiębiorcą i w związku z tym postanawia zdobywać wiedzę na temat tego, jak założyć biznes, jak skutecznie realizować określone cele. Pewnie to jest na pewno ważne, żeby się w jakiś sposób przygotować. Ale potem nie testuje nigdy swojego modelu biznesowego, nawet jakby po wstępnych analizach, tylko myśli sobie, okej, a ciekawe, czy są jeszcze jakieś nowości, które mógłbym zrobić. No i poświęca na to kolejne, nie mówię, że dni, no bo to jeszcze okej, ale miesiące, czasem nawet lata, żeby szukać innych rozwiązań, które można byłoby wdrożyć w tym biznesie. I cóż, na pierwszy rzut oka wydaje się to być świetne dopracowywanie projektu. Tyle tylko, że warto zwrócić uwagę na to, że w pewnym momencie kolejny czas poświęcany na zdobywanie nowej wiedzy jest nieproporcjonalnie duży do ewentualnych korzyści, które jesteśmy w stanie uzyskać. Tak? W pewnym momencie musimy się zastanowić nad tym, żeby uznać, że okej, teraz muszę spróbować wdrożyć tę wiedzę i zobaczyć, co takiego jestem w stanie z tym zrobić. Więc pomyślcie, jak to wygląda u was. Czy nie jest tak, że wchłaniacie mnóstwo jakichś książek o rozwoju osobistym, być może o prowadzeniu biznesu, może nawet o nauce języków obcych albo jakiś sporcie, ale tak naprawdę nigdy nie testujecie tej wiedzy w praktyce. Nie sprawdzacie, jak to się u was sprawdza. Więc to jest ten jeden obszar. No a drugi to to, że bardzo ważnym elementem rozwoju osobistego jest poszerzanie zakresu swojej wiedzy, swoich umiejętności, dawanie sobie okazji do tego, żeby zerkać na sprawy z różnych perspektyw. Czasem chodzi o to, żeby wyjść z takiej swojej bańki i ta bańka to nie oznacza tylko tyle, że otaczamy się ludźmi o podobnych poglądach, tudzież jak korzystamy z mediów społecznościowych, no to dostajemy w pewnym momencie informacje właśnie takie gdzieś tam bardzo pod nas dopasowane, czy czytamy zawsze te same portale internetowe, w związku z tym dostajemy określony punkt widzenia. To jest jedno, ale ta bańka to oznacza też taka specjalizacja związana tylko i wyłącznie na przykład z jakąś naszą dziedziną. A często okazuje się, że wyjście poza to, dowiedzenie się, czy na przykład jak działają jakieś inne zawody, jakieś inne biznesy, może się okazać dla nas niesamowicie inspirujące i pokazać nam pomysły, które czasem nadspodziewanie łatwo daje się transferować do naszego świata. I też oczywiście nieraz można usłyszeć o tym, że niektóre modele biznesowe, niektóre sposoby funkcjonowania tak właśnie się pojawiły i tak właśnie się rozwijały poprzez łączenie różnych, dość nieoczywistych stylów. No i oczywiście to też pozwala właśnie wyłączyć takie widzenie tunelowe, że skupiamy się tylko na jakiejś jednej rzeczy albo filtrujemy informacje tylko wyłapując te, które są dla nas istotne. Czasem chodzi o to, żeby spojrzeć na to szerzej, z trochę większego dystansu. No a to oczywiście daje nam jeszcze kilka wartości. Lepsze rozumienie świata. No oczywiście, bo zdobywamy wiedzę z różnych dziedzin, więc łatwiej jest zrozumieć nam działanie różnej sytuacji, ale też taka nasza elastyczność umysłowa może niejako wzrosnąć w ten sposób, tak? To znaczy, że łatwiej jest nam się przełączać, powiedzmy, pomiędzy różnymi ideami, no ale też możemy się czuć pewniej, mając nieco więcej takiej wiedzy z różnych dziedzin. No i tutaj oczywiście niezwykle ważne, takie trochę samonapędzające się koło jest połączenie dwóch ważnych aspektów, a mianowicie kreatywności i otwartości na doświadczenia. To znaczy z jednej strony, żeby być kreatywnym, no to musimy mieć jakiś wsad, tak? No bo mimo wszystko pomysły tak naprawdę bardzo rzadko biorą się znikąd, o ile w ogóle się kiedyś biorą. Pomysły to założenia jest zazwyczaj znalezienie nowego pomysłu na rozwiązanie określonego problemu, często poprzez połączenie wiedzy, którą mamy, tylko w jakiś niestandardowy, inny niż zazwyczaj sposób. Więc kreatywność z jednej strony oczywiście daje nam przestrzeń do tego, żeby no właśnie rozwijać się w tych różnych dziedzinach, no ale przy okazji będzie się dzięki temu, że damy sobie taką przestrzeń do szukania gdzie indziej, zwiększać. No ale też ta otwartość na doświadczenia, która oczywiście jest pewną cechą osobowości i nie chodzi o to, że jeżeli jest u was niewielka, to powinniście za wszelką cenę udawać, że jesteście niesamowicie otwarci na doświadczenia i próbować co chwilę jakichś nowych rzeczy. Nie, nie. W tym wszystkim chodzi o to, żebyście czuli się z sobą i z tym, co robicie, komfortowo, Ale warto troszeczkę dać sobie przestrzeni do tego, żeby tę swoją ciekawość rozwijać i od czasu do czasu popróbować jakichś nowych rzeczy i wtedy ta otwartość będzie trochę większa, bo nie będziemy się aż tak bardzo obawiać, że coś nowego mogłoby być dla nas zagrażające, no a jednocześnie zyskamy sporo nowych, ciekawych doświadczeń. I tu chyba czas na ciekawostkę.
Ciekawostka.
W 2023 roku opublikowano badanie przeprowadzone na grupie ponad 3000 osób, które monitorowano przez około 11 lat. Dla ścisłości 11 lat to była mediana czasu obserwacji, które to badanie wykazało, że osoby, które posiadają co najmniej jedno hobby, miały aż o 18% mniejsze ryzyko zachorowania na demencję. Osoby, które miały więcej niż jedno hobby, miały to ryzyko aż o 22% mniejsze od osób, które nie posiadały żadnych zainteresowań.
Wow, ale ciekawostka.
Tak jak sobie mówimy o tym rozwoju i o tym, żeby rozwijać się też korzystając z jakichś takich nietypowych działań, to oczywiście może się takie pojawić pytanie, czy w efekcie będziemy mieli szerokie horyzonty, co brzmi fajnie, czy po prostu będziemy nadmiernie rozproszeni, co już tak fajnie nie brzmi. No bo to prawda, tak? Szukanie wiedzy nowych dziedzin, próbowanie nowych doświadczeń. No, może się wydawać, że przez to nie jesteśmy specjalistami w niczym, bo po prostu wiemy o wszystkim troszeczkę. No a w świecie niekoniecznie zawsze, przynajmniej nie w każdej dziedzinie, będzie się to sprawdzało. Więc tutaj chciałbym zwrócić Waszą uwagę na dwie takie rzeczy. To znaczy jedna, no to oczywiście powinniśmy zadbać o określone proporcje. To znaczy, jeżeli jest coś obszarem naszej specjalizacji, to nie chodzi o to, że powinniśmy poświęcać na to tyle czasu jak na inne rzeczy, czyli powiedzmy, że poza pracą i wiedzą z dziedziny tej pracy mamy jeszcze jakieś 3 czy 4 hobby, czy różne dziedziny, które nas interesują, no i na każdą z tych rzeczy powinniśmy poświęcać tyle samo czasu. No nie, to oczywiście jest ważne, że jeżeli coś jest naszą taką kluczową dziedziną, to na nią pewnie należałoby poświęcać czasu najwięcej. Chodzi raczej o to, żeby niekoniecznie poświęcać na nią 100% czasu, tylko na przykład 70-80% czasu, a resztę poświęcić na to, żeby zdobywać wiedzę z innych dziedzin właśnie po to, żeby te swoje perspektywy poszerzać. Oczywiście te 70-80 to jest tylko przykład, bo to w dużej mierze zależy od tego, jaką wykonujecie pracę, ile czasu na nią poświęcacie, jakie macie inne możliwości, więc musicie to tak trochę indywidualnie sobie dobrać. No i druga rzecz to to, że ważne jest również to, na czym polega to wasze poszerzanie horyzontów, na ile to jest skuteczna forma No bo jedno, no to właśnie to, że cały czas zdobywamy nową wiedzę z jakiegoś tematu, ale tak naprawdę nigdy tego nie wykorzystujemy, a drugie to to, że my tak naprawdę nie dajemy sobie perspektywy i przestrzeni do rozwoju, tylko bombardujemy się nadmiarem bodźców, przeglądając tysiące TikToków przez cały dzień, czy scrollując w nieskończoność Instagrama. To okej, możemy uznać, że niby jest to jakaś inspiracja, no bo czasem coś trafimy, ale w praktyce wydaje się, że wartość tego, którą możemy tu uzyskać w stosunku do poświęconego czasu i ewentualnego zmęczenia takim przebodźcowaniem, no to raczej ta wartość jest stosunkowo niewielka, więc ważne jest to, żeby pomyśleć, na czym te pomysły mogłyby polegać.
Rozdział drugi. Pomysły na rozwój.
Co to jest właściwie rozwój osobisty? No oczywiście moglibyśmy najprościej powiedzieć, że rozwój osobisty jest to proces doskonalenia siebie, co oczywiście jest sporą wartością i samo w sobie może być pewnym sensem, ale pod warunkiem, że no właśnie, znajduje jakieś zastosowania albo daje nam przynajmniej sporo radości. No i tutaj chciałbym zachęcić Was do tego, żeby jak zawsze w ramach małego eksperymentu podejść do szukania właśnie tego rozwoju osobistego, pomysłów na to, żeby się doskonalić szerzej, to znaczy, żeby nie skupiać się tylko na takim rozwoju na przykład stricte psychologicznym albo stricte związanym z zawodem, tylko żeby poszukać jakichś czasem nowych doświadczeń. Te nowe doświadczenia to czasem może być coś bardziej wymyślnego, a czasem to może być coś całkowicie prostego, jak chociażby spróbowanie jakiegoś nowego jedzenia, którego nigdy wcześniej nie jedliście, a może mieliście ochotę. Albo nawet to, żeby pojechać inną drogą do pracy i sprawdzić, co ciekawego możecie tam zaobserwować. Być może pojawią się Wam tam jakieś nowe pomysły na hobby albo na to, żeby zobaczyć, jak inni podchodzą do swoich biznesów. Więc sprawdźcie jakąś inną drogę, odwiedźcie jakieś nowe miejsce, może nawet takie, które nie wydaje Wam się jakieś ciekawe turystycznie, bo takie miejsca czasem potrafią zaskoczyć. Jakie inne jeszcze pomysły? No tak jak mówimy tutaj o odwiedzaniu różnych miejsc, to ogólnie oczywiście podróże, zwłaszcza takie związane z doświadczeniem innych kultur, czy ogólnie innych społeczności, może być niezwykle wartościowym pomysłem. Tak samo szukanie nowego hobby, czy w ogóle posiadanie jakiegokolwiek. I znów, tu nie chodzi o to, że musicie mieć jakąś pasję, która brzmi jakoś fantastycznie, niesamowicie i w ogóle świetnie wygląda w CV. Nie, chodzi o to, żebyście dawali sobie okazję do próbowania czegoś nowego i zobaczenia, jak się z tym czujecie, jak to na was wpływa. Jeżeli wam się to spodoba, to super, nawet jeżeli to nie będzie najbardziej medialne i popularne hobby na świecie, to fantastycznie, że coś takiego znajdziecie. Możecie sobie przecież pozwolić na to, żeby niekoniecznie skupiać się na jednej rzeczy, tylko żeby popróbować kilku rzeczy. Nawet pewnym hobby paradoksalnie może być po prostu szukanie hobby, szukanie jakichś możliwości. Również, tak jak mówimy sobie o takich formach rozwoju, to niezwykle cenną może być podjęcie na przykład wolontariatu albo szukanie jakichś innych możliwości do tego, żeby spotykać się z ludźmi, także szczególnie z różnych dziedzin, czyli na przykład odwiedzenie, nie wiem, czy jakichś wystaw, czy nawet jakiejś konferencji, ale paradoksalnie nie z waszej branży, ale z jakiejś takiej zupełnie innej. I ogólnie szeroko rozumiana edukacja oczywiście też może tutaj być cenna, tak samo jak pomyślenie, co można byłoby zmienić w swoich rutynowych działaniach. To paradoksalnie też może być przestrzeń do rozwoju, a mianowicie, żeby pomyśleć, ok, tak wygląda na przykład mój poranek, co mógłbym tutaj fajnego zmienić, co mógłbym tutaj zrobić nowego. Oczywiście warto pamiętać o tym, żeby z tym wszystkim nie przesadzać, żeby nie przytłoczyć siebie, nie narzucić sobie zbyt wielu działań, bo to wszystko poza tym, że ma was jakoś rozwinąć, dać wam jakąś wartość, to przede wszystkim ma być dla was przyjemne, ma być czymś, co chcecie robić, do czego dążycie, a nie czymś, co jest takim bardzo dużym przymusem, bo niestety czasem tak też się dzieje, że wiele osób ma poczucie, że nie chce wcale tak bardzo się rozwijać, nie chce wcale aż tak wiele wiedzy zdobywać, ale musi być na bieżąco cały czas, czyli ten taki tak zwany fear of missing out, czyli obawa przed wykluczeniem, więc spokojnie. Nie wszystko jesteście w stanie ogarnąć, nie jesteście w stanie zdobyć wiedzy z każdej dziedziny. Co więcej, prawdopodobnie, o ile nie zajmujecie się jakąś niesamowicie wąską niszą, nawet z własnej dziedziny nie jesteście w stanie być ze wszystkim na bieżąco, więc chodzi o to, żeby wybierać sobie to, co jest ciekawe. No i tutaj też taką ciekawą formą rozwoju oczywiście mogą być książki. Wiem, wydaje się to proste, wiem, że dla wielu z Was jest to rzecz oczywista, ale często też zapominana, zwłaszcza teraz, kiedy często stawiamy na krótkie formy, w sensie zobaczmy sobie jakieś zdjęcie na Instagramie, gdzie w 3 punktach będzie napisane, jak coś zrobić, albo jakiś krótki filmik, a tymczasem ogromną wartością może być to, żeby poświęcić trochę czasu na to, żeby wejść trochę bardziej w jakiś świat. I to jest jakby bardzo cenne z kilku powodów. No jedno to to, że czytanie książek sprzyja chociażby redukcji stresu. Z tego, że ogólnie książki są łatwo dostępne i bardzo szybko możemy zdobyć wiedzę z określonego obszaru. Możemy oczywiście rozwijać tutaj różnorodne tematy, no bo zakres jest szeroki, no ale też będzie to dobrze sprzyjało naszej samodyscyplinie, naszemu poziomowi koncentracji, no bo jednak to nie jest TikTok, gdzie przez kilka sekund musimy obejrzeć jakiś film, tylko musimy poświęcić na to parę godzin. I do tego również czytając książki czasem możemy sobie tak dość bezpiecznie posprawdzać, jak różne idee działają i pod tym względem niezwykle ciekawym kierunkiem może być czytanie beletrystyki, czyli chociażby różnego rodzaju powieści, bo wydaje się, po co czytać powieść jakąś, żeby się rozwijać? Gdzie tu jest przestrzeń dla rozwoju, tak? Czytanie czegoś fikcyjnego, czy nawet jakiejś biografii. Ale to jest bardzo cenne. Po pierwsze dlatego, że sprzyja naszemu rozwojowi empatii, czyli tego, żeby rozumieć innych ludzi.
Po drugie, pozwala nam tak naprawdę przeżywać różne historie, doświadczać emocji, ale też wyciągać wnioski bez ryzykowania tego, że musimy samemu coś przeżyć, tak? Czyli z perspektywy naszego mózgu czasem jest to dość podobny mechanizm, czyli możemy jakby coś przeżyć, ale w takich bezpiecznych, testowych warunkach. Więc super rozwiązanie. No a wybór oczywiście jest spory. Weźmy kolekcję BookBeat, czyli naszego partnera odcinka. Możemy sobie poświęcić czas na książkę, która jest niezwykle ciepła, przyjazna, ciekawa, czyli Mężczyzna imieniem Ove. I to może być doskonała okazja do tego, żeby poobserwować chociażby to, jak my oceniamy różne osoby, czasem po pozorach, po niepełnej wiedzy, ale też możemy zobaczyć, jak budzi się nasza empatia i jak wpływa na nas pojawianie się nowych, różnych informacji. Możemy też pomyśleć o tym, co właściwie jest w życiu szczęściem, co jest pechem. Więc jakby jedna historia może być dla nas źródłem niezwykłej ilości informacji, tak jak chociażby pod tym względem myślę, że ta książka Mężczyzna imieniem Ove wyda wam się, mam nadzieję, bardzo wartościowa. Oczywiście staram się tutaj nie powiedzieć wam zbyt dużo, no bo zabiorę wam radość czytania, nie? To trochę tak jakby wam powiedzieć, okej, obejrzyjcie koniecznie ten mecz, to jest niesamowity, emocjonujący mecz. Wiecie, było 4-3 i bramki padły w tej i w tej minucie. No to trochę zabierze wam zabawę, więc nie będę mówił o tym za dużo. Ale oczywiście, jeżeli macie taką potrzebę i ta beletrystyka to nie będzie wystarczająco, to jak już to sobie przeczytacie, to możecie bawić się trochę w takich detektywów i szukać informacji dalej, czyli na przykład zerknąć chociażby po książkę Kod szczęścia Richarda Wisemana, która analizuje i pokazuje badania na temat tego, czym się różnią pechowcy od szczęśliwców. Czy są jakieś sposoby ich działania, czy jakaś kwestia ich przekonań, podejścia, która powoduje, że część osób jest bardziej szczęśliwa od innych. Taką jedną rzeczą, którą mogę wam zdradzić, bo to nie jest raczej wielki spoiler, jest na przykład to, jak się interpretuje różne zdarzenia, tak? Czyli na przykład jeżeli mamy, nie wiem, powiedzmy jakąś stłuczkę, to możemy do tego podejść w taki sposób, o Boże, katastrofa, albo o jak dobrze, że nic się nie stało. I jakie z takich różnych działań implikacje mogą się dla nas pojawić. Oczywiście czytanie tego typu książek to może być też źródło tego, żeby wyrobić sobie takie krytyczne myślenie, to znaczy pomyśleć, okej, fajnie, co mi się tu nie podoba, a co mogę podważyć? Na przykład możemy się zastanowić, a na jakiej właściwie grupie, ilu osób te badania opisywane w książce były robione. Czy to na pewno były badania na wystarczająco dużej grupie osób? Czyli dzięki temu możemy sobie wyrobić takie krytyczne myślenie, ale w takim pozytywnym sensie krytyczne, to znaczy taką spostrzegawczość na różnego rodzaju braki, niedopatrzenia, co przydaje się przecież w codziennym życiu, chociażby przy czytaniu jakichś umów czy ustalaniu jakichś innych istotnych rzeczy.
No, a to wszystko jeszcze, jak mamy ochotę, to możemy sobie dalej poszerzać i na przykład trzymając się cały czas tego, co jest w BookBeacie, jeśli macie chęć uczenia się języków obcych, to możecie sobie posłuchać książkę po angielsku i jednocześnie trenować język i się czegoś dowiadywać, no i zobaczyć, jak wam się w ogóle myśli i przyswaja informacje w obcym języku, czy łatwiej jest wam właśnie być krytycznym, czy trochę trudniej. Na przykład tutaj ciekawym uzupełnieniem może być książka, która już się kiedyś u nas pojawiała, czyli Sapiens, Brief History of Humankind Yuvala Harariego, która stara się wytłumaczyć, jak to się stało, że ludzkość jest w takim, a nie innym punkcie, co nam pomogło, co nie. Zobaczcie, to jest książka tak naprawdę też historyczna bardziej niż psychologiczna, ale tak oto czytając powieść, książkę historyczną i ewentualnie właśnie jakiś taki psychologiczny poradnik, jesteśmy w stanie spojrzeć na w sumie podobny jeden problem z wielu różnych perspektyw i dowiedzieć się bardzo wielu rzeczy, które mogą w naszym świecie się przydać. I oczywiście tutaj warto też zastanowić się, jak sobie tak czytamy i chcemy, żeby to było dla nas fajne, wartościowe, poza czytaniem właśnie różnych innych książek niż tylko poradniki z naszej branży biznesowej i z rozwoju osobistego. Oczywiście warto pomyśleć też, jakie pytania przy tym sobie zadawać. Czyli na przykład możemy pomyśleć, ok, co mogę z tego, co czytam, nawet jeżeli jest to powieść albo wiersz, wynieść dla swojego życia i w jakich dziedzinach, czy właśnie w życiu osobistym, czy w biznesie, czy w jeszcze jakichś innych obszarach, co nowego tutaj się dowiaduję, czy w ogóle zgadzam się z tym, co tu jest powiedziane, czy nie. W jaki sposób mógłbym się nie zgodzić, co może mi się tutaj nie podobać. Czy tak jak tutaj pokazałem wam to połączenie między różnymi książkami, to jakie znajduję powiązania między moimi dotychczasowymi doświadczeniami albo książkami, które czytałem, bo to jest też bardzo ważne, żeby ten nasz rozwój mógł być wartościowy i żeby ta wiedza z różnych dziedzin też miała, powiedzmy, ręce i nogi, no to fajnie byłoby to starać się tak połączyć z tym, co już mamy, tak żeby raczej poszerzać taką sieć naszej wiedzy, niż tworzyć mnóstwo jakby niezależnych wysepek. Możemy sobie też oczywiście pomyśleć o tym, komu moglibyśmy to, czego się właśnie dowiadujemy, opowiedzieć. Tak, dzięki temu w ten sposób, i to się tyczy nie tylko książek dla jasności, bo również jakichś naszych hobby, pasji, bo dzięki temu możemy łatwiej nawiązywać kontakty z innymi ludźmi, bo mamy po prostu dużo ciekawych rzeczy do opowiedzenia. Opowiadając o różnych rzeczach, możemy też przypomnieć sobie to, co czytaliśmy. Możemy lepiej utrwalić wiedzę, no bo jednak uczenie innych bardzo skutecznie wiedzę utrwala. No i też zobaczyć, jakie tutaj pojawiają się reakcje, czyli poznać jeszcze więcej perspektyw. Więc warto zdecydowanie dawać sobie przestrzeń do tego, żeby szukać takich zupełnie nowych doświadczeń i nawet z dziedziny książek, które są świetną formą rozwoju, ale szukać z czasem nawet zupełnie losowych tematów. Czasem może warto wręcz wylosować książkę. Oczywiście może dobrze byłoby zobaczyć, czy tam ta jej ocena jest jakaś taka w miarę w porządku i sprawdzić, co można z niej wynieść dla siebie.
Podsumowanie. Rozwój osobisty, czyli doskonalenie siebie, jest oczywiście istotnym obszarem tego, żeby radzić sobie w życiu coraz lepiej, ale też mieć poczucie sensu i takiego fajnego wykorzystania swoich zasobów. Jednak warto uważać, żeby nie wpędzić się w takie błędne koło ciągłego czytania na temat samego rozwoju osobistego albo wyłącznie dziedzin, które nas dotyczą. Czasem, żeby ten rozwój mógł być wartościowy, dobrze jest wyjść tak trochę spoza swojej bańki i szukać możliwości gdzie indziej, poprzez nowe doświadczenia, nowe hobby, poznawanie ludzi, którzy być może mają inne poglądy niż my, ale też czytanie różnych książek, także takich, które nie są do końca z naszych dziedzin. Czy to będą właśnie książki takie historyczne, ciekawostkowe, jak chociażby Sapiens, o której wam wspomniałem, czy po prostu beletrystyka, jak wspomniany Ove, czy poradniki psychologiczne, ale takie, które właśnie będą poszerzały wiedzę z innych książek, jak chociażby wspomniany Kod szczęścia. Jak będziecie mieli ochotę, żeby jedną z tych form rozwoju dla Was było czytanie książek, nie tylko rozwojowych, ale oczywiście takich również, to oczywiście nie zapominajcie o tym, że możecie zgarnąć swoje 20 darmowych godzin dla nowych użytkowników w BookBeat wraz z hasłem psychologia i tam znajdziecie rzecz jasna te książki, o których wspomniałem, ale też wiele innych, więc zdecydowanie warto, zachęcam. A tymczasem już za 2 tygodnie, czyli 28 maja, porozmawiamy o tym, jak lepiej funkcjonować. Do usłyszenia.